O kurde. Coś olej wolno z rozdzielacza zlatuje. O jest. No się urąbałem. Smarowałem to ostatnio. Mam 35,5. 38. No to jest świeża, świeża pyka. Trochę na rozmnożenie. Odmiana Ignacy.
Dobra, załadowałem. Jadę na pole. To tutaj wszystko, co widzicie, będą sadzone ziemniaki. I pamiętajcie, najważniejszy jest pierwszy przejazd, bo jak go skopiecie, to już potem reszta przejazdów będzie skopana. Dobra, to ja stanę, zobaczę, jak to idzie. Dobra. Ignaś się skończył. Puściutko w sadzarce. Idealnie starczyło. I teraz bierzemy autosankę. Wymanewruję tutaj koło dzika. Raczej chyba nie. Dobra, tak ją na razie zostawimy, potem się ją przestawi. Tu wam miałem kiedyś pokazać, bo tu stały maszyny. To jest zaorane i uprawione. Ogródek się tu może jakiś zrobi. Nie Maniek? Zrobi się tu ogródek jakiś. No, a maszyny przestawiłem tam pod tą szopę. Akurat się zmieściły, tutaj będzie mniej wykaszania, trochę więcej pola. Tutaj może dalej te skrzynki. Mocno. Jeszcze trochę, tutaj. Się stulnie po burcie trochę. Jeszcze, jeszcze, jeszcze tam dalej.
I nie wchodzić w ogóle w kadr.
Kurde, miałem sprawdzić Moniek. Czy dobrze jest ustawiona kamera? No i w tym roku obyło się bez wody. Coś wam pokażę. Tutaj macie takie coś do wysuwania. Kawałek takiego pręta podciętego. Wiecie, do czego to służy? Może nie wszyscy wiedzą. Jak wam to idzie do góry, to podrzuca wam tymi koszyczkami, żeby ziemniaki spadały, żeby podwójne czy potrójne, po trzy ziemniaki nie leciały w koszyczku. To zwróćcie na to uwagę, jak macie to daleko wysunięte, bo to się szybkawo zdziera.
Zobaczcie to, jest sucho, się kurzy, a są pooblepiane radła. Gdzieś się mokra ziemia na spodzie jeszcze utrzymuje. Od razu ją ogarnę, wyczyszczę, przesmaruję, bo jak się już coś odstawi, to już się o tym zapomina. To minimalnie olej machnąć, żeby rdza tego nie przyłapała. Centymetr bym potrzebował. Centymetr pewnie jest w ciągniku, mam go gdzieś tutaj w tym bałaganie. Żeby wam powiedzieć mniej więcej ustawienie, jakie ja mam. Na ile to idzie? To idzie na 31 centymetrów. Tutaj. A tutaj mamy od tego 37. Bo może ktoś będzie oglądał, kto nigdy nie sadził, a chce zacząć. No to jak go puścicie, no to wam się oprze tutaj na kołach. No to cięgnem regulujecie, żeby była tutaj plus minus w poziomie sadzarka. No jak to ustawicie tak jak ja mam, no to mniej więcej będziecie widzieli, ile cięgno rozkręcić, żeby się liny obsypywały ładnie. Tak ładnie do trójkąta się tworzyły. Jeżeli za mało rozkręcicie, no to wam się nie będą zamykały, taki dołek na środku wam się będzie tworzył. No a tym sobie znowu regulujecie, jak głęboko mają ziemniaki iść w tej linie. My sadzimy tak, żeby było ponad 10 cm, bo to lata niestety suche są. Lepiej, żeby tam były trochę głębiej, miały więcej tam wilgoci. Oraz jak się duże już tam pod krzaczkiem dużo pyłek zrobi, żeby nie wyłaziły z tej redliny i się nie robiły zielone, bo jak płycej będą, no to wam się rozepchnie ta redlina. No i wam wylezą z tej redliny, się zrobią zielone, no to już nie są na sprzedaż, tylko do skarmienia się nadają.
No, miałem uruchomić tu ten podsiewacz, ale w tym roku mi się nie udało. Może na następny. Tutaj tylko łańcuszka mi brakuje. No i to trzeba by przesmarować i rozruszać. To by się jakiś nawóz do tego może do podsiewacza wrzuciło, by lepiej rosły. No, a jak będzie sucho, no to i tak nic nie urośnie i tak. Jak myślę, w tym roku może się jakąś studnię wykopię, by się przydała. Jak będą suche lata, no to pyrka znowu będzie za rok droga. No, jeszcze wam pole pokażę. Trochę je omówię, taki vlog teraz zrobię. Kto nie lubi słuchać takich suchych vlogów, to już może zakończyć ten film. Tutaj macie lekki tutaj w tym miejscu uskok i tam dalej mi się zrobił. No ale to jest nie to, że krzywo jechałem, tylko pewnie sadzarka na coś natrafiła, a ona na łańcuchach luźno chodzi, tak musicie ją zrobić. Bo jakby była na sztywno zawieszona, jakbyście ruszyli kierownicą z przodu, no to ona też się wam przesunie. A tak to jak jest luźno, no to lekki ruch kierownicą możecie wykonać bez konsekwencji skrzywienia tej liny. Tutaj jak wam pokazuję w tym miejscu, no to była ścieżka, było później doorane. Także trochę twardo też tu było. No i tam jak mówię, trafiło pewnie na jakiś kamień i się lekki uskok zrobił. A linę nie jest tak prosto sprostować. Prościej wam powiem, bruzdę się robi, jak podczas orki, bo przy bruździe to możecie sobie, jak wam wyjdzie takie półkole w tę stronę, no to możecie sobie ściachać. Jeżeli wyjdzie wam w tę stronę, no to możecie sobie cofnąć, tutaj kilka razy przejechać i tu już sprostujecie, tak? A w linie no tego nie macie. Jeżeli wam wyjdzie w tę stronę krzywo, no to jedynie ją możecie ściąć. No to potem do redlenia wam trochę chusteczkowo to wyjdzie. Jak znowu w tę stronę wam wyjdzie, no to możecie po kawałku ją nabudowywać, no ale no to znowu zajmie wam 10 przejazdów albo lepiej, żeby tak w miarę prosto wyszło. A trafi na inny kamień i znowu wam wyrzuci w jedną, w drugą stronę. Kamieni trochę na polu było, tych na wierzchu zebranych. Tutaj do tego miejsca nam starczyło świeżej odmiany, a dalej już jest ta nasza stara odmiana. No, trochę było kamieni, no i na pewno jest dużo pod spodem. Z tym, że tu jest jeszcze zimowa orka.
Jest dość twardawo, wam powiem. Przydałby się jakiś ciężki agregat, żeby głębiej robił, bo tym moim aż tak głęboko nie zrobię. To znowu mam problem z sadzarką, potem z sadzeniem. No tutaj mniej więcej jest lekki dołek na polu, no to się zaczyna tu już orka wiosenna, gdzie ta ziemia jest bardziej taka miękka. I zobaczcie, co się dzieje z redlinami. No tutaj są prościejsze te redliny niż tam na tej zimowej tutaj od tej strony. Ale też jest taki, no, minimalny uskok. No nie jest to jak na GPS-ie, jest tam gdzieś odchył 10 cm może być do linii prostej. Jak to mówią, lepsze jest wrogiem dobrego, dlatego nie podpisuję się pod tym, że to jest idealnie prosto, bo zawsze mogłoby być lepiej. Jakby mi wyszło tak, jakbym jechał na GPS-ie, no to się wtedy pod tym podpiszę. Pola, bo na pewno będziecie pytali, jest 2 z hakiem, 2,30, 2,40, muszę to przemierzyć, ale coś tak plus minus, tak będzie. A właśnie, miałem wam pokazać odnośnie tego prostowania, bo tu jest jedna redlina, bo zaczął się robić, o, ta redlina. Widać będzie, czy nie będzie widać? Ona jest dość wąskawa, bo jak się zacznie wam robić, gdzieś uciekać, no to z kolejnym przejazdem będzie tylko gorzej. To musicie to na bieżąco korygować, bo jak wam się zrobi taka fala, to w następnym będzie taka. Tak jak mi w pierwszym roku. I <laughs> było kopane tak, że nie było po redlinie jeżdżone, tylko prosto przeskakiwane z jednej na drugą w pewnych momentach, bo takie mi tam fale powychodziły. Ale jak to mówią, nie zrobi nic źle, tylko ten, który nic nie robi, tak? A jak będziecie coś robili, no to z czasem nabierzecie praktyki. I właśnie tak na wuja patrzyłem w pierwszym roku, czy w drugim, jak mu to równiutko idzie, no i powiem wam, że mi też już zaczyna tak prawie równo wychodzić te redliny. No tutaj są kiszoneczki, jeszcze dwie pryzmy zostały, zapas, to w tym roku kukurydzy nie będzie. Tu jeszcze się wam przespaceruję. Tutaj mi końcówka wyszła źle.
Lekko, jak widzicie, ucieka w tamtą stronę, bo tak miałem przy kiszonce zrobione, a na oko jak jest krzywo granica zrobiona, no to też wam trochę krzywo może przy sadzeniu pójść, bo tu jak zobaczycie, no ta granica no minimalnie też 10 cm może uciekać, 10, a coś koło 10. Tam na pewno na kamerze nie będzie widać, tam jest drzewo, no to minimalnie tutaj jakbym jeszcze sąsiada na samym środeczku ściął, no to by było, ale też mu nie chciałem się orywać, bo tu ma, jak widzicie, już coś rośnie. No, ale tak to pługiem granica jest zrobiona prawie że idealnie, także do granicy mogę sobie sadzić, zaczynać sadzić. Tylko zacząłem od tamtej granicy zacząłem, a tutaj, no nie będziecie tego widzieli na kamerze. Na początku wychodzi 6 redlin stąd, z tego miejsca, a na końcu są dwie. To się wszystko po kolei łączy, bo spod skosa to pole wyszło, spod klina. Klin taki tu się zrobił. A to dlatego, że tamtą pszenicę, co tam widzieliście z początku, też jest granica przesunięta, ale to dopiero na jesień słupek graniczny znaleźliśmy. I co? I już było to posiane, nie szło jak przesunąć. To w tym roku będę to musiał do tamtej strony doorać, żeby wyszło równiutko. Tak jak tamta granica mi trochę ucieknie w tamtą stronę, no to to pole też będzie tamtą stroną się odsunie trochę i powinno wyjść wtedy równo. Dobra, teraz to wyszedł prawdziwy vlog. Taki długi. Dajcie znać w komentarzu. Napiszę jeden komentarz na samym początku z pytaniem, ile osób dotrwało do końca. Jak dotrwaliście, zostawcie pod tym komentarzem kciuk w górę. Dobra, ile wyszło? Tona chyba była sadzeniaka, jak się nie mylę. Cała ta przyczepa D47. No i tam z 10, może więcej worków dobraliśmy tych trzestek. A były w trzestkach, ponieważ no, przygotowane na sprzedaż, no i trzeba było jakoś określić, ile dla siebie zostawić. Trochę nam jeszcze zostało, no ale to myślę, da radę jeszcze upchnąć. Po 60 groszy były sprzedawane, także żebyście wiedzieli. Dobra, i w tym filmie to wszystko. Mój kanał, film, film i tutaj film. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie. Jeżeli wam się podobało, zostawiajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał i do następnego. Cześć!